Także bez zbędnego przedłużania podłączmy to Leap Motion. What the fuck? Siemanko ziomeczki, jestem Blow i dzisiaj będziemy się bawić tym. To małe gówienko to Leap Motion. Jeżeli nie wiecie, czym jest Leap Motion, to Leap Motion jest takim malutkim urządzeniem, które sprowadzi ruch naszych rąk do gry. Czy to nie jest cholera genialne? Nie wiem, ale ja się cholernie jaram takimi rzeczami. I jeszcze nie ukrywam, że nie miałem okazji bawić się tym, jak również innymi takimi rzeczami typu Oculusy i tak dalej, więc to będzie mój pierwszy raz, ale wydaje mi się, że będzie super. I też pomyślałem, że mogę kupić i sprowadzić wam takie Leap Motion i po prostu zrobić w następnym odcinku na takie coś konkurs. Więc jeżeli chcecie, to po prostu zostawcie lajka, jeżeli oczywiście jeszcze film będzie wam się spodobał. I wtedy będę wiedział, że chcecie, to zrobię. Nie wiem, jak będzie na przykład 30-40 tysięcy lajków, to wtedy pod następnym odcinkiem będzie konkursik, będziecie mogli takie coś fajnie wygrać. Także bez zbędnego przedłużania podłączmy to Leap Motion. Kurde. Dobra, świeci się, więc chyba jest wszystko ok. Ogólnie wszystko jest bardzo proste, ponieważ szybko się sterowniki wgrywały i tak dalej. Ogólnie przesyłkę dostałem z Hongkongu i kosztowało mnie to 400 zł, więc jeżeli ktoś by pytał, gdzie to kupiłem, to eBay, polecam, bo są tam, no jest spoko, no Allegro też tego szukałem, ale z tego co widziałem, no tak naprawdę oni sprowadzają z Hongkongu, więc i tak się 14 dni czeka, więc wolałem sobie na eBayu kupić. Dobra ziomeczki, to jest wszystko podłączone, tu się świeci, nie wiem czy to widzicie. I teraz zacznijmy grę. Gdzie o telefon? To, co cholernie mi się podoba w Leap Motion, to to, że mamy taką aplikację, gdzie możemy sobie ściągnąć gry. Niektóre są płatne, niektóre darmowe, różnie to jest. Ja mam Playground, czyli taki wstępniak i będziemy się uczyć w to grać. Będzie ciekawe, tak mi się wydaje. Gdzie są moje słuchawki? Super słuchawki. Jedna słuchawka. What the fuck? No ktoś mnie ukradł słuchawki, no proszę państwa. Dobra, mam słuchawki. Okej, więc odpalmy i jestem ciekaw, co to będzie. Okej, muzyka. 2 na 10. A jeszcze zaczyna. Połóż ręce nad kontrolerem. O kurna! Aj. Nie wiem, czy to widzicie moje łapy. Jak będziecie chcieli więcej, to po prostu zrobię jakąś inną perspektywę, gdzie będziecie widzieli też moje ręce. Ale to jest zajebiste! Dobra, klikamy. Podoba mi się to. Nie wiem, ja się strasznie jaram takimi rzeczami. Może też dlatego, że nie miałem do czynienia z takim czymś. Okej, mamy klocuszki. Prawie jak w Minecraft, więc chyba znają moje pochodzenie. Więc dobra, to... Okej. Okay. O kuźwa! Chodź tu, chodź tu.
Chodź tu. Dobra, chyba musimy nakładać te klocuszki na główki naszych robotów. Chodź tu. Ops, jeden. Chodź tu. Dobra, zielony. O. No. Ja wam powiem, że to nie jest takie proste. Naprawdę to nie jest też takie Dobra, no. Dobra, dwa, okej. No! No, okej, dobra, bądź zielony, spokojnie. Jednemu się odkleiła główka, spokojnie. Chodź tu, Tadziu. Tadziu! Okej, Tadzio jest. Tadzio, nie denerwuj mnie! To nie jest takie łatwe, naprawdę. Okej, Tadzio. I Władzio! <laughs> I ostatni, zielony. Mam nadzieję, że z zielonym nie będzie problemu. Złapmy. Pięknie i teraz chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Bang! Impreza! Chodź. No i pięknie. No kurde, wywaliło go. Chodź tu, klocuszku. Nice. No, możecie zostawić lajka. Łapka w górę. Ej, ja nie otwieram palców. Nie, ale z Oculusem to może być zajebiste, więc jeżeli chcecie, to możecie mi napisać, to kupię Oculusa i wtedy będziemy ciskali ostro. Dobra, kolejny etap naszej rozgrzewki. Cóż za piękne środowisko. Uspokajająca muzyka. Akurat, żeby się odstresować po ostatnim. Dobra, czy możemy to zerwać? Poczekajcie. Chyba musimy to móc. Wow! Kurna, to jest, kurde, przyszłość gier. Chodźcie. O. Macie, macie kwiatka, macie. A, trzymajcie, dziewczyny. Jeżeli jakieś mnie oglądają. Dobra, to jeszcze kolejny, kolejny. Chodź tu. O. No, chodź tu, kwiatek. No. Ja muszę głupio wyglądać, okej. Wow, to jest tak zajebista sprawa. Nie wiem, to jest piękne, że doczekałem czasów, gdy tak naprawdę takie gówienko, ale można tak fajnie się bawić. Tutaj jest tak dużo fajnych aplikacji, że to jest zajebiste i mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej, no to wam Ej, to nie działa? Ej, o. Halo. Nie wykrywa mi łapek, ej. To jednak nie jest takie fajne, jak myślałem. Przypuśćmy, że to jest w beta testach. Nie wiem, czy to jest w beta testach. No ale tutaj jest tak, tak dużo fajnych aplikacji, to co widziałem na YouTubie, że chętnie wam tu ponagrywam. Chodź tu. No. Ogólnie na przykład są jakieś tam aplikacje, które się klepie jakiegoś gościa po tyłku. Tak, gościa, nie dziewczynę, niestety. Ale to mogę wam wszystko pokazać, jak coś to pisz to. Nie, naprawdę bardzo się cieszę, że takie coś powstaje i ja bardzo chciałem też spróbować Oculusa, więc zmotywujcie się, zmotywujcie się, zmotywujcie mnie, to już sobie zakupię, bo trochę szkoda hajsów, ale...
A mogę to wyklepać? Puch, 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 puch. Płoch, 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 płoch. O, weźmy to, pozrywajmy mu kwiatki wszystkie. O, okej, jeszcze dwie. Kurde! Kwiatek, kurna. Poczekajcie. Złapmy. Okej, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. O, ale tu idzie. Łaps! Dobra, teraz możemy to zerwać. Pięknie. Pływajcie sobie. No tylko tyle, ej, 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 ej. Dobra, ziomeczki, to tyle. Traktujcie ten filmik jako taki króciutki wstępniaczek do serii z Leap Motion. Jeżeli będziecie chcieli, to jak już mówiłem 555 razy w dzisiejszym odcinku możecie zostawić kciuka w górę, napisać komentarz. I tyle. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. Ja się straszliwie jaram tym urządzeniem, bo po raz pierwszy mam do czynienia z takim czymś i po raz pierwszy mogłem tego spróbować, więc przepraszam, że taki materiał troszeczkę żywiołowy, ale no nie próbowałem, chciałem z wami mieć taki pierwszy raz. Jest zajebiście, no kurde, podoba mi się to, więc polecam, jeżeli ktoś by miał do czynienia, jeżeli będziecie chcieli, to kupię, sprowadzę z tego Hongkongu i zrobimy konkursik w następnym odcinku i będziecie mogli to wygrać, więc tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach, mam nadzieję, trzymajcie się i piąteczko. Aha, i jeszcze jedno. Jeżeli nie jesteś na Facebooku, możesz kliknąć tam link w opisie i tam jest Facebook. Możesz też zasubskrybować mnie na YouTubie i będziesz na bieżąco i tyle. Dobra, trzymajcie się i piona.